Rozdział 38. Z ciężkich pepanców kozice skalne, z lekkich żydowska artyleria. O zajrzeniu do garnka Niemcom zamarzyło się też pepancom. Działka przeciwpancerne. No cóż, stwór niezmiernie szanowany w pustyni libijskiej. Ale tu wszak ci nie będą skakać po skałach. Zagnano bractwo do moździerzy, tych ciężkich, dostarczonych w ostatniej chwili, albo i zgoła nanoszowych amunicji. Kapitan Różański, patrząc na ciężkie pepance, waży sobie coś w głowie, a waży. Prawda, że jego pieszczotliwie zdrabniane działko pepanc to kolos ważący 2,5 tony. O tonę więcej niż działo polowe, 25-funtówka. Ale w krwi pepancowca leży ryzyko i podłażenie pod nos nieprzyjacielowi. W tradycjach pepanców karpackiej przechowuje się pamięć o Sidi Rezegh. Kapitan Różański kręci głową. To nie do pomyślenia, żeby nagle jego żołnierze odeszli od dział reprezentujących taką siłę ognia i oddali się karierze sanitariuszy i nosicieli amunicji. Nad zadymioną doliną widnieją sczerniałe od wybuchów ściany ruin klasztornych. Ściana północna wznosi się na dwa piętra. Groty, bunkry we wzgórzu klasztornym zioną ogniem. Kpić zdają się z ataku, jakby ich broniła siła nieczysta. Łakomie spogląda na nie oko ciężkiego pepancowca. Gdybyż to podsunąć się do takiego od czołgu i dujnąć swymi 17-funtowymi pociskami o szybkości początkowej 3000 stóp o strasznej sile przebicia. W Iraku robili próby. Strzelali z odległości 1200 metrów do żelbetonu, grubego na 1,5 metra. Śladu po nim nie zostało. O takie syny! Wzdycha pożądliwie kapitan Różański, poglądając na wredną górę i rozpamiętując iracki żelbeton. Cyrkuluje do majora Choroszewskiego, dowódcy trzeciego pułku pepanców, cyrkuluje od majora Choroszewskiego do pułkownika Peszka, dowódcy pierwszej brygady, której sądzony jest atak na wzgórza otaczające klasztor.
Uśmiecha się starym Karpatczykom impreza. Wszak nasze chłopaki zasiadły się o kilkaset metrów od klasztoru. Ciężkie pepance biją skutecznie i nad wyraz precyzyjnie na 3000 metrów. Tylko że te chłopaki szkrabią się nocami pod górkę, a pepanc to nie muł, kopytem macający ścieżkę, tylko bezwładna 2,5-tonowa masa. Chodzą, przymierzają się, chodzą, przymierzają się. A to by się zaskoczyło Szwabów nowym, niespodziewanym elementem ognia. Pułkownik Peszek sugeruje chytrze. A gdyby tak się wciągnąć na 324? 29 kwietnia rozpoznaje teren major Choroszewski i kapitan Różański. Wwindowali się na 324, stanęli. W oczach aż czarno, serce bije. Bagatela, 3 kilometry skrętów pod górę. Najprzód ścieżką mulą do cmentarzyka hinduskiego. A od cmentarzyka pod górkę przez głazy, bez ścieżki, jeszcze jakieś 800 metrów. A naturalnie bezsensowne plany. Już mula ścieżka jest węższa niż rozpiętość podwozia ciężkiego pepanca. Poza tym 100 innych przeszkód, ale ta jedna przeszkoda wystarczy. Zbyli marzeń i uspokoili się zupełnie. Wiaterek przyleciał z doliny, chłonął pot. Ciemno było zupełnie i cicho. Tylko zza nich z dołu dochodził cierpliwy chrobot wspinających się mułów. Była to pora codzienna niepisanego rozejmu, kiedy obydwie strony pobierały żywność. Tętno obu pepancowców uspokajało się. I począł wychodzić zza klasztoru księżyc. Zaczerniał kontur klasztoru złą sylwetą. Zagadała góra ogniem codziennym, niosącym śmierć, przyduszającym do ziemi. A gdyby tak wciągnąć na podwoziu z sześciofuntówki? Poczęli schodzić ogarnięci nową ideą. Musieli zwindować się z głazu na głaz. I za każdym takim głazem znowu im się pomysł wydawał mrzonką. No jak można myśleć o wprowadzeniu działa na węższym podwoziu, kiedy tu te 800 metrów od cmentarzyka i w bok od ścieżki i wózka dziecinnego by nie przepchał. A kiedy schodzili już mułową ścieżką, mierzyli wysiłkiem mięśni 60-stopniowe spadki. W domu już zastali młodzież szykującą się do hanibalowych wyczynów przeprowadzenia słoni przez Alpy.
Wózek dziecinny by nie przejechał? Powiadają. No to by go można przenieść. Tak oto świtaniem 30 kwietnia rozstrzygnięto w Pepancach problemat kolumbowy. Postawienia jajka sztorcem na stole. I tegoż dnia poszedł na rozpoznanie porucznik Ptasznik, dowódca 9. ciężkiej baterii. Sądzę, że już na kredyt serce czytelnika wzbiera sympatią i jestem w prawdziwym kłopocie. Bo jak tu wybronić w dalszym ciągu mego bohatera? Bo porucznik, proszę państwa, w cywilu był MSZ-owcem. Pamiętam sketch w Qui pro quo. Facet przylewa się na ławce nad jeziorem do właśnie poznanego dziewczęcia. Kiedy jest już w siódmym niebie, dowiaduje się, że dziewczę pracuje w kasie chorych. Siup, wrzucił ją do jeziora. Cierpiętnicy. Wiz, zasiłków, zaświadczeń, paszportów, bram zamkniętych, godzin urzędowych nie do ułowienia, prasowanych portek, grasejowania białych getrów i noszonych przy pogodzie very fashionable parasoli. Dajcie kredyt temu MSZ-owemu Szawłowi, którego przygoda wojenna przedzierzgnęła w pepancowego Pawła. Porucznik Ptasznik jest zwięzły jak działko pepanc i ma masywne czoło, jak pocisk 17-funtowy, a nad nim czuprynę gęstą jak wycior. No, bo posłuchajcie. Pnie się porucznik Pasznik na tę drugą noc i kombinuje. No już ci, że 2,5 tony to nie wózek dziecinny. Wlazł na one 324, zagadał do niego zły klasztor strzałami Nebelwerfera, gwiżdżą akustyczne figle przymocowane do ciężkich pocisków. Przycupiło się wszystko w polskich okopach przed szaloną siłą miażdżącą. Wyje i chichocze czort na klasztorze, kręcąc uwiązaną do ogona kołatką. Natrząsa się z pepanców, którym kozicami być się zachciało. Błysnęło ponownie z góry i błysnęło w głowie. A po cóż u jasnej anielki turgać działo w całości? Przefiltrowaliśmy się przez tyle krajów, że z każdego zebraliśmy po kwiatku do wonnego i niestety mocno powyskubywanego bukiecika turystów generała Sikorskiego. To już rozebrać działka nie można? Nie? Zadaje sobie po palestyńsku pytanie porucznik Ptasznik. Wraca do swoich. Sprawa dotacza się aż do chłopaków w baterii. Myślą, tchnąc ciężko, cierpliwym majsterskim pomyśleniem. A tarcza to bajka można odjąć. Wiele z tego będziesz miał, 200 kilo. Zawsze każdy jeden szczegół mniej. Podwozie tona. Lufa? 1200 kilo. Przytłacza ważkim słowem ogniomistrz.
A jakby obsadę odkręcić? Idźże głupi. Jeszcze nikt nigdy nie odkręcał obsady. To sprawa jakichś ciężkich warsztatów na tyłach. Dla artylerzysty lufa i obsada to jedno. Zasiadła im ta lufa z obsadą w głowie. No bo przecież obsada waży nie byle co, 400 kilo. To i co, że nikt nie odkręcał? A czy kto kiedy pepance pod górę wciągał? Będziemy próbowali działo wciągnąć, to możemy spróbować i obsadę wykręcić. Odkręcili. Nawet ciężko nie poszło. 2 maja u podstawy wyjściowej zgromadziło się całe dowództwo i wybrana ekipa. 70 chłopa, po 10 najbardziej krzepkich z każdej ciężkiej baterii. Podzielili się na trzy zaopatrzone linami partie, które stanęły. Jedna na podstawie, druga zmiana w połowie drogi do cmentarzyka hinduskiego, trzecia zmiana, najsilniejsza, przy cmentarzyku hinduskim. Tam, gdzie trzeba będzie pożegnać się z bantamami. Dwa bantamy połączono linami. Na pierwszym bantamie położono zamek, na drugim obsadę zamka. Za drugim bantamem uczepiono podwozie sześciofuntówki i na nim złożono lufę. Podwozie właściwe 17-funtówki i tarcze wciągnie się w drugiej turze, bo przecież ścieżką idą muły z zaopatrzeniem dla dywizji. Tej nocy miało iść 400 mułów. Należy wyliczyć czas wciągania w pierwszej turze tak, aby osiągnąć cmentarzyk hinduski, nim muły dogonią. Należy po ich zejściu zdążyć z drugą turą tak, aby dociągnąć podwozie, zanim zrobi się jasno. A co będzie, jeśli działo zatknie dróżkę na jakimś stromym zakręcie i nie da się przepchnąć? Przecież nikt tego wymierzyć nie zdoła. I tu znów przypisek. Tak jak nikt nie zdołał zagwarantować, że Szermany nie zagwożdżą drogi saperów i że nie trzeba będzie ich zrzucić. Decyzja dywizji jest nieubłagana. Nie będzie już można sprowadzać w dół z powrotem, bo muły się zatną i zaopatrzenie dywizji nie dojdzie przed ranem. To jest niemożliwe. Jeśli nie będą mogli iść w przód, nie mają powrotu. Działko mają nakazane zrzucić w przepaść. Musieli doczekać księżyca. Gdzież taki korowód za ciemna przeprowadzać? Zasiedli do kierownic najwytrawniejsi kierowcy. Podchorąży Wawrzyniak, rajdzista i kanonier Pustuł. Umyślnie nie pokazano im przedtem tej drogi, żeby nie stracili fajeru. Kiedy już mieli ruszać, moździerze, zbudzone jak zwykle światłem księżycowym, pokropiły całe to przecięcie wstęgi, ale nikomu nie zrobiły nic. Zesiłowała się pierwsza partia, ciągnąca na linach łazik Wawrzyniaka.
Ruszył łazik Wawrzyniaka. Wolno, wolniutko, wolno, wolniutko naciągnęła się lina ku łazikowi Pustuła. Ruszył łazik Pustuła. Wolno, wolniutko, wolno, wolniutko naprężyła się lina ku podwoziu sześciofuntówki z lufą. Przywarło się, pchając podwozie, dwóch odważnych chłopaków hamulcowych. Wspinaczka się zaczęła. Kiedy łaziki nie będą mogły wziąć skrętów i będą musiały cofać i przysposabiać, powinni hamulcowi natychmiast hamować, by podwozie nie leciało w dół. Przy czym naturalnie zetrzeć ich może o ścianę. Niedługo pierwszy stromy zakręt. Warczą w miejscu pracujące bantamy. Natężają się karki ludzi wyciągających niesamowity ciężar. Nie może przejść. I na każdym zakręcie zziajani, ciągnący od podstawy ludzie nadnoszą, nadrzucają bantamy i podwozia z lufą. Spieszą się, bo czas idzie, bo muły pójdą. Co powie dywizja, jeśli będą musieli zrzucić działo? I kiedy już słyszeli za sobą chrzęst setek kopyt, osiągnęli cmentarzyk hinduski. Zdjęli lufę, położyli z boku. Już się tu teraz i tak bantamy nie przydadzą. Spojrzeli po sobie. Aż tu są wszyscy 70. Tamte dolne partie widziały, że nie da rady i przyłączały się, ciągnąc dalej z partiami luzującymi. Ciągnęli linami długimi na 20 metrów. Kiedy były równiejsze odcinki drogi, kierowcy puszczali bantamy szybko, by nadrobić pędem przy braniu następnej stromizny. A zziajani ludzie z piersiami pracującymi jak miechy pomykali przed bantamami wąską ścieżką, by zaraz przy stromiźnie, zaraz przy zakręcie zaprzeć się w ciągnienie, oblepić oba bantamy, podwozie, pchać, ciągnąć, wyszarpywać się z armatą pod górę w uniesieniu, w ekstazie głuchej, zamkniętej na wszystko. Nic dziwnego, że zdziwili się, kiedy dopiero na cmentarzyku się ujrzeli, wszyscy 70. Schodzili parując. Wyminęli muły, zeszli, podsadzili się do podwozia siedemnastki. Bo przecież z podwozia sześciofuntówki, na którym wciągnięto lufę, siedemnastka strzelać nie będzie. Przy hamulcach uczepił się podchorąży Nienartowicz. Chłop jak tur i maleńki, obsadzisty, zajadły jak szerszeń Kubuś, kanonier Jakubowski. Przy nadnoszeniu na ostrych zakrętach tonę nadrzucać trzeba. Jakaś piechota ich mija. Patrzą z rewerencją, co za kolumbryny tu nasi windują. Dopchnęli do cmentarzyka podwozie. Czas znowu brać się do złożonej z boku lufy i do obsady.
Wepchnęli drąg przez dziurę obsady, tam gdzie wielkie spirale śruby do zakręcania na lufę. Podźwignęli przez głazy na przełaj ciężar 400-kilowy. A potem wlekli, ciągnęli, podsadzając drągami te 800 metrów pod górę 800-kilowe cielsko lufy. Kiedy wwindowali lufę i obsadę, ku świtaniu szło. Należałoby roboty zaniechać. Ale korciło ich zostawić lufę zwartą z obsadą. Narychtowali. Poczęli kręcić. Co za opowiadanie, że to robota dla ciężkich warsztatów. Idzie jak po maśle. Aż po przekręceniu paru pierścieni zacięło się. Chcą cofnąć z powrotem? Nie poddaje się. Uczepiły się drągów co najtęższe chłopy plus Kubuś zajadły? Nie idzie. Drzewo z drągów, na których niesiono obsadę, powłaziło w wyżłobienia mutry i zatarło się. Na drugą noc wyciągnięto tarczę na stanowisko, wciągano podwozie. Ludzie działali więcej z rachunkiem. Do wykręcenia obsady dostarczono z dołu szyny. Uczepiło się 10 najsilniejszych. Oczy im nabiegły krwią. Zdawało się, że lufa rusza na milimetr. Ale zdawało się tylko. Przepadł rachunek i kalkulacja. Znowu wróciło uniesienie. Aż zgięli szynę. Na trzecią noc, zrezygnowawszy z wykręcenia lufy, wciągają jeszcze dwie lufy z niewykręconymi obsadami i jeszcze jedno podwozie do cmentarzyka. Znają każdy głaz, każdy zakręt. Wypracowali zespoły i chwyty. I na czwartą wreszcie noc dociągnęli podwozie na stanowisko. Klasztor w świetle księżycowym stoi, zaczarowany i groźny. Nie dojrzał ich. Przytulili działa do skał. Nie założyli tarcz, bo te wielkie pancerze zbytnio by się rzucały w oczy na szczycie. Działa pokryli płachtami, ubłoconymi i zaschłymi. Oba leżą na wzgórzu 324 jak piaskowy wąż, nie odcinający się od skały i gotowy kąsać. W dniu D, który idzie. Ludzie też muszą powsiąkać w teren, więc na piątą noc kopią sobie schrony naprzeciw stoku. Wzgórze, na którym siedzą, jest obserwowane z klasztoru, z Kairo, z Cifalco i ruch w dzień jest niemożliwy. Z boczku przycupił się pluton rozpoznawczy porucznika Hessa z szóstego baonu. Nocami noszą teraz amunicję. Po pełnej jednostce ogniowej na działo. Po 90 pocisków. Skrzynka z dwoma ładunkami waży 100 funtów. Z cmentarzyka noszą te pociski na plecach.
A kiedy już jest światło, ale klasztor zadymiony, następuje ostatni akt. Weryfikacja. Zgranie osi lufy z przyrządami celowniczymi. I już teraz tylko czekają. Tymczasem koledzy ciężkich pepancerniaków, odkomenderowani w 6 baterii lekkich do moździerzy, przejęli te bezgwintowe rury z poczuciem despektu. Ktoś nazwał te moździerze żydowską artylerią. Może przez analogię z nazwaniem gęsi żydowską świnią i kozy żydowską krową. I tak już ta nazwa została. Niebawem jednak arystokraci pepancowi spod Sidi Rezegh zobaczyli nieocenione zalety moździerza w walce górskiej i nabrali do niego serca. W Jarze, na dół na lewo od drogi polskich saperów, o którym tylekroć wspominam, zagnieździło się pod dowództwem majora Racięskiego 21 ciężkich moździerzy, 21 oficerów, 150 szeregowych. Trudno mi wszystkich spamiętać. Wiem, że byli kapitanowie Różański, Kania, Jandzi, Spruski, poeta Kobrzyński, ten, którego poezję w książce cytuję, i wreszcie mój kuzyn, podchorąży Andrzej Wańkowicz. 9 września 1940 roku na statku Warszawa odchodzącym ciemną nocą z Mersyny jakiś dryblas począł do mnie huczeć przez stryju. Andrzej! Ucieszyłem się. Okazuje się, że przeszedł granicę węgierską, że Węgrzy czule ich przyjęli, okrzykom Elien nie było końca, po czym przerzucili ich z powrotem za granicę do bolszewików. Przeczekawszy w krzakach, poszli znów ku Węgrom. Zostali złapani przez tych samych Węgrów, którzy odszupasowali ich już bez okrzyków Elien. Pełznąc po raz trzeci, odstawieni zostali na tę samą strażnicę. No i cóż, pytam, nie ucieszyli się? Nie, stryju, huczy w ciemności z rozbrajającą szczerością z dwumetrowej wysokości bas. Po mordzie dali i znowu odstawili do granicy. Chłopak walczył w swoich pepancach w Libii, by potem w Iraku dowiedzieć się, że matkę i ojca, byłego senatora, Niemcy rozstrzelali, wyrzynając gości zebranych na weselu w Sandomierskiem, w Zbydniowie. Denuncjant Niemiec z całą rodziną zginął z rąk Armii Krajowej. 9 maja o godzinie 22 kapitan Różański, podporucznik Krzyżtoporski i podchorąży Drelich wyprawili się na punkt obserwacyjny żydowskiej artylerii. Na przeciwstok tego właśnie 324, na którym tkwili wpoczwarzeni w ziemię ich koledzy, przy działach skrytych pod pancerzami zaschłego błota na płachtach.
W tym miejscu na przeciwstoku był rozbity punkt obserwacyjny naszych poprzedników. Butwiały krwawe koce i królowała tkwiąca w bucie noga ze strzaskaną kością. Łącznościowiec doprowadzający linię ulitował się temu bytowaniu na krwawej patelni. Wybuduję umocnienia, powiedział. O wpół do trzeciej zadowolony wielce zameldował o ukończeniu dzieła. Obejrzeli to i zdębieli. Na widoku klasztoru wznosił się fajny mur z głazów, wielce foremnie wykończony i zdawał się filuternie powiadać: a kuku, a ja tu. Klnąc na niedźwiedzią przysługę, z wielkim sapaniem i pośpieszaniem, by zdążyć przed świtem, rozrzucali gorączkowo ten wyczyn budowlany o nader gustownej elewacji. Także kiedy wzeszło słonko, znowu ujrzało tenże sam but, sterczący kością w niebo na potrzaskanym przez pociski rozsypisku. Spod buta jednak ukryty obserwator żydowskiej artylerii rozpoczął się przystrzeliwać. O 11:10 trzecim pociskiem umieścił się w murze klasztornym. Klasztor niezwykły był ciężkich moździerzy. Począł się trząść od huków, szukając gniazd moździerzowych i szukając obserwatora. Może tam coś z wyczynów architektonicznych łącznościowca zostało na powierzchni, a może tylko po prostu 324, na którym ciężcy pepancowcy dość nachrobotali nocami, wydał się podejrzany. Dosyć, że po południu Nebelwerfer rozwalił schron obserwatora odziedziczony po poprzednikach i ściął drzewo. Gdy rozwiał się dym, obserwator, który został nietknięty, zobaczył dwa trupy Włochów, którzy uciekali właśnie z klasztoru w naszą stronę. Jeden z nich był przecięty w pół. Jego pies wył przez cały dzień przy tym, co było jego panem. Tak oto i pepancowcy gotowali się do wojny. Kiedy przyjdzie ten dzień, zastanie ich przystrzelanych do 23 celów, CKM-ów, zgrupowań moździerzy, wysuniętych punktów obserwacyjnych nieprzyjaciela.